W minioną sobotę odbyło się jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych w roku. Dorocznym koncertem prezydent Raciborza i starosta powiatu raciborskiego wspólnie powitali rok 2026. 17 stycznia w Raciborskim Centrum Kultury odbył się noworoczny koncert, który od lat patronatem obejmują wspólnie prezydent Raciborza oraz starosta powiatu raciborskiego.
Przede wszystkim to fantastyczna tradycja. Nowy rok to początek czegoś nowego, ale również pewien etap, czyli kończymy miniony, zamykamy i patrzymy z dumą w przyszłość. Koncert to pewnego rodzaju podsumowanie, podziękowanie dla wszystkich, którzy dzisiaj tworzą symbolicznie powiat, współpracują z miastem, z powiatem, dzięki którym tak dobrze możemy się rozwijać. Ale to również koncert, który ma nastawić nas poprzez muzykę do tego dobrego działania, do tego optymizmu, żeby te wszystkie plany, zamierzenia zostały w nowym roku zrealizowane.
Noworoczny koncert prezydenta i starosty przyciągnął do sali widowiskowej RCK-u liczne grono mieszkańców oraz zaproszonych gości, parlamentarzystów i samorządowców, dyrektorów jednostek organizacyjnych miasta i powiatu, radnych czy przedstawicieli służb mundurowych.
Tu większość tych biletów czy zaproszeń jest skierowana była do mieszkańców, więc myślę, że to też świetna okazja do tego, żebyśmy sobie wzajemnie życzyli wszystkiego najlepszego w tym nowym 2026 roku.
Przede wszystkim mieszkańcy, przede wszystkim nasi ludzie, to ludzie tworzą powiat, to ludzie tworzą miasto, więc koncert, no nie da się pomieścić wszystkiego, bo RCK pomimo tego, że jest przepiękny, to oczywiście ma swoją kubaturę, ale chcemy zaprosić jak największą ilość osób, dlatego również te wejściówki są dostępne, były dostępne dla naszych mieszkańców. A myślę, że to nie jest jedyne wydarzenie, bo już za tydzień kolejne wydarzenia, więc jest tego bardzo dużo w naszym powiecie. Kto nie skorzystał z tego koncertu, to na pewno będzie jeszcze okazja i na pewno chętnie ja jako starosta bądź wspólnie z prezydentem zaprosimy.
Zanim jednak salę widowiskową wypełniły dźwięki muzyki, gości przywitała dyrektor RCK-u Joanna Maksym-Benczew, a następnie kilka słów do zgromadzonych wypowiedzieli gospodarze Grzegorz Swoboda i Jacek Wojciechowicz. Ci podkreślali dobrą współpracę pomiędzy miastem i powiatem.
Bardzo dobrze i mam nadzieję, że w tym nowym roku się będzie układała tak samo dobrze albo jeszcze lepiej, bo zawsze można coś poprawić. Takich dowodów na współpracę powiatu i miasta jest znacznie więcej na co dzień w takich działaniach bardziej nawet efektywnych dla mieszkańców niż tylko koncert, więc koncert też, ale to tylko jeden z elementów.
A gwiazdą tegorocznego koncertu była koncertowa orkiestra dęta Power of Winds, profesjonalny zespół instrumentalny z Bytomia, który specjalizuje się w szerokim repertuarze od klasyki po muzykę filmową i rozrywkową. Formacja łączy tradycję instrumentów dętych z nowoczesnymi aranżacjami, a także współpracuje z uznanymi solistami.
Koncert miał także charytatywny aspekt. Przed jego rozpoczęciem oraz po zakończeniu goście mogli wesprzeć działalność Raciborskiego Hospicjum.
Dzięki tym datkom możemy zakupić albo sprzęt, a w ostatnim czasie materiały opatrunkowe, które no, są drogie, a jeżeli chodzi o naszych pacjentów, to bardzo konieczne. Każdy grosz jest, że tak powiem, dla nas ważny. Oprócz tego jesteśmy też organizacją pożytku publicznego i można na naszą rzecz przekazać 1,5%, także z tych pieniążków też zakupujemy sprzęt, środki opatrunkowe. Dzięki temu możemy egzystować.
Noworoczny koncert prezydenta i starosty po raz kolejny udowodnił więc, że kultura może być pretekstem nie tylko do doskonałej zabawy, budowania współpracy i lokalnych więzi, ale też dzielenia się dobrocią.